Kaban znowu jakiś. Cześć, tu Paweł z fishoholics. Dzisiaj trochę nietypowo, bo jesteśmy na spinningu, a jak wiecie, za dużo nie spinninguję, ale to jest takie oderwanie od feedera. Jesteśmy dzisiaj na Moszczanicy. Jest to łowisko pstrągowe, ale też tu pływa karp. Jestem tu dzisiaj z Dawidem i z Mateuszem z kanału Wędkarskie A D H D i łowimy na libre. Mateusz cały ten sezon połowił piękne pstrągi i klenie. Ja dopiero się uczę tych przynęt prowadzenia, ale są wyniki. Zobaczycie wszystko na filmie. Zapraszam. Zaraz mnie nauczysz tutaj łowić na te robale. Pan już mi tam chciał sprzedać. Już powiedział, jak pan kupi, to można tam łowić.
Tak?
Mamy zawiązany haczyk z główeczką. I co teraz mi polecasz?
Yy, polecam tego zajebać.
To, to jest to?
No, możesz też to dać, spróbować. Czekaj.
Larwa czy kukolka? Nie, nie, to larwa jest, dobra.
To jest larwa, to jest kurwa, kurwa mi, ja mam tu ubranie. <laughs> To gadam, mam ubranie.
Ale to jebie, jo piernicze. <laughs> Nie, to larwa jest. Nie, czy kukolka.
No to daj na larwę.
Dobra.
Czekaj.
Trzymaj, zbrój.
Tego chuja?
No. Zbrój.
Wiesz co, są dwie metody. Można tak, to ona wtedy ci opada, opada tak, ale ja wolę tak dawać.
No.
Szczerze mówiąc.
Aha. Czyli normalnie.
No.
Gustem.
Tu wbijam. Ja nie wbijam zawsze tu, bo wtedy jest opór jakiś, nie?
Aha.
A czy, kurwa, jak chcesz, to możesz mieć opór tu. Ale dupcy to ja pierdolę.
Świeżutka, nie? Świeżutki serek!
To moje też kurwa.
Ty, to ja tą wędką jeszcze nie rzucałem, więc wiesz.
One są silne tutaj, wiesz?
Bo to kupię.
To jest kaban? O kurwa, miałem zajebanie, od razu. Od razu miałem zajebanie. Paweł, to do, do pierwszego strzału będziesz miał zajebanie. Mam, jest. Kurwa, kurwa, urwało się. Co to się stało?
O!
Nie wiem, czy nie jebło mi w zaczep. Miałem rybę i coś mi ujebało, ale ujebało mi przed chwilą karpa, wydaje mi się, gdzieś dalej od ryby. Tak miałem wrażenie. Od razu.
Pierwszy rzut.
<laughs> Mówię.
Czekaj, wezmę sobie ten podbierak. Daj mi ten mój, ten, on się rozkłada się. Dzięki. Co tu się dzieje? O, wypiął się.
Brawo, zajebiście.
<laughs>
Można łowić dalej.
Jednak go wyczaiłeś.
Ale ja to jakby się sam wypiął, ale pewnie nie. Nie. Duży?
Nie, chyba zaczep.
Zaczep?
No, puściło coś.
Może być karp, pamiętam.
Nie, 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 nie.
Nie? Dawid, y, Dawid miał, nie?
Ja wyciągnąłem potoka na pięćdziesiąt osiem i tęczaka na sześćdziesiąt jeden.
No. A, a tam no kill chyba jest, nie? Tam na sole.
Paweł, ja y, piszę, piszemy ten petycję do Wód Polskich, żeby otworzyli ten odcinek Zemrzyce, Tarnawa Zemrzyce y, i zrobili no kill, spin i mucha.
No.
Trzeba napisać petycję. Ja będę dzwonił do Sobczyka. Zrobimy sobie tam wodę i będziemy sobie kurwa pilnować. Ja będę tam kurwa Radka, to będę, będziemy tam gonić. O kurwa był. Ja pierdolę, ale...
Dobrze, przodu,
Kurwa, ale skubią tego.
Strasznie delikatnie było.
No. Wow.
No wow, wow.
Brawo, Pawle.
Taki większy?
Nie wiem.
No, raczej tak.
Się okaże zaraz.
Raczej tak. W końcu.
W końcu.
Na tego fatulca?
Tak.
Ja wiedziałem, że się na niego zajebie.
Na Fatiego największy zawal.
Największy.
Różowego.
O, ale ładny.
O, kabanisko. O kurwa, ale ci zajebał dupny, ja cię pierdolę.
Je.
A.
Ale ładny.
Dzięki.
Kaban.
No, ponad pięćdziesiąt.
No, ponad.
Życiowa.
Tak?
<laughs>
O.
Ha. O kurwa, piękny.
Ja miałem największego na spina
Ale ładny.
pięćdziesiąt siedem.
Ale kaban. Ty, Dawid, ale kabanisko jak skurwys.
Ładny, ładny, ładny.
Zdjęcie mi zrobisz.
No, pewnie.
<laughs> Trzymaj.
Ty, ale on tak, kurwa, zajebał.
Tak zajebał w niego?
No, aż go, kurwa, go połknął.
Czekaj, dam ci szczypcę. Dam ci szczypcę.
Dawaj. Kurwa, czekaj, bo tu się zaplątał. Weź spróbuj. Ja, ja ci tu naciągnę.
Czekaj, nie, nie.
Patrz, gdzie ma.
O skurwysyn, ty. Nie, trzeba go obciąć.
Dobra, tnij.
To potrzymaj go chwilę w podbierak.
No.
Niech dojdzie do siebie.
Jak nie, to się go kupi. Czekaj, sobie przejdę. Nie chciał się wypiąć.
Uuu, ależ uderzył. To maluszek.
No ten też maluszek.
Dobra, trzeba killera i się nie pierdolę.
Teraz tu łowimy na takiego różowego twatiego. Mamy rybkę. Kaban znowu jakiś.
Ale przywali to mamy.
Kaban.
Zaś kaban?
Tak.
Na Patiego?
Tak.
Ja pierdolę, wiedziałem, że ci kurwa to ci ten Pati to ci kurwa gwiazdrzy mózg.
Ma, mam nadzieję, że nie połknął głęboko, bo chłopaki.
Nie, nie jest taki duży. Ale jedzie, jest, one są silnie waleczne.
No może nie jest taki duży jak ten, ale...
Jest kaban, no. Piękny.
Ale to nie jest z tych maluchów, nie? Nie.
No, jest dobry.
Dobry jest.
<laughs>
Patrz jak jedzie.
Dawid dobry jest, kurwa.
Fajnie, ile ma?
Nie wiem, kurwa, powiem ci. <laughs> Ciężko mi powiedzieć, ale jest kurwa dobry.
<laughs>
Kurwa, kurwa, no.
Mówiłem, że to jest Patryk, to kurwa tak, tylko trzeba to umieć dobrze.
To jest killer, panowie. <laughs>
To zawsze był killer, tylko trzeba to umieć kurwa przypierdolić z tego kija. Kurwa, to tam jest Mateusz.
Ale ładnie.
Ale przynajmniej, ale przynajmniej widać go w tym.
Kurwa, jest kaban, Paweł.
Dobrze, no. Dobry dzień będę miał dzisiaj.
No, zaraz będą dwie ryby do tego, do, do podbieracza.
O kurwa, pięknie.
Ale ładnie się wpiął. Ale chodzi, ale ładnie.
Pięknie się pięknie.
Jest nasz. Trochę mniejszy.
Tak do Patiego biją te, te, te roczniki, te pięćdziesiąt.
No.
Trzeba wędkować Patiego.
Piękny jest.
Pięknie. I od razu się pięknie wyhaczy.
Już się wyhaczył.
Pięknie tyle.
Starczy.
Na Patryka?
No. Jak maj, majestatycznie popłynął. Cóż, widzisz?
Kurde, czemu ja nie, nagry nie nagrałem jego na chwilę?
Nie wiem.
Zajebałem się, byłem trzy, trzy, pięć.
Dzisiejszy killer na pstrągi, na tęczaki, na grube tęczaki.
Zawsze chwilę.
Mateusz tu ma. Do podbieraczka hop. Ciop.
And that's it.
Idę tylko zwykłe ma.
No. Nie utrzymaj powietrza. Już się wyczepi.
No i to jest fajne.
Nawet go nie dotykam. Goodbye, malarze.
Bye bye. <laughs> No i dzisiaj testujemy takie przynęty. Larwa Fatty the Worm. Fatty the Worm. Larwa. Largo.
Kukolcia!
Kukolcia, jest kukolcia. dwadzieścia siedem, wszystko w różnych kolorach. Od żółtego po, po, po pomarańczowy, biały, czerwony i różowy. O, taki. Na to też są wyniki.
To jest mój normalny.
No i oczywiście w dwóch y, smakach czy zapachach kryl i ser. Łowimy.
Ale, ale co, ciągniesz go tylko, czy podbijasz go co chwilę?
Tak, ale podbijam tylko korbką.
Mhm. Ale chyba nie to spokojnie.
Idę podbieraczka.
I do podbieraczka. O, nie, nie trafiłem.
<laughs> Waleczne, nie?
Strasznie jest waleczny, no. Mamy to. O, o, super, spiął się.
O, i świetnie.
O to chodzi też. No. Zmieniamy wędeczkę na Caperlana. Model Vixen pięć R K F dwa dziesięć Ultra Light od pół grama do pięciu. Tu mamy kołowroteczek Zaubera Triobit dwa tysiące, żyłeczka zero osiemnaście i spróbujemy sobie coś porzucać na wahadłóweczki pstrągowe. Tu troszeczkę mamy takich wahadłóweczek i porzucamy, zobaczymy. Może się uda jeszcze coś wyciągnąć z dalsza.
Dawid, dobraliście się do nich, czy nie bardzo?
A, aż za bardzo.
Tak?
O, jest.
O.
No ale teraz jakiś mały, ale to...
Jutro tu będzie, znaczy nie jutro, pojutrze będzie Eldorado, bo jak puszczę, to one się ruszą, te stare się ruszą, to będzie konkurencja to.
No, no, ale jest tu, tu takie siedziały, tu takie siedziały kabany dzisiaj.
No to bo mówiłem, kurwa, że
Kurde, jakie były kabany, rany boskie święte.
A jeden połknął tak, że no.
tu. Jak połknął, to go można wziąć, nie ma problemu, zapłacić go, jak jest ten,
Kurde.
No.
to nie puszcza potem.
Ale tak na strzała wziął, na taką gwiździorę jak zajebał, to śmiertelny strzał. Tak mu smakowało.
Odcięliśmy go, ale niestety nie popłynął.
Trudno.
Kurwa, muszę urwać. Niestety urwaliśmy cały zestaw. No, ja na razie kończę. Tu już nie będę nic robić. Urwałem główkę z Fatim. Na, na drugą wędkę sobie porzucam już na wahadłówkę. No słuchajcie, będziemy się zbierać. Słoneczko już zaszło. Połowiliśmy trochę pstrągów z Dawidem i z Mateuszem. Bardzo fajnie spędzone popołudnie na łowisku Moszczanica koło Żywca.
Ja pobiłem swoją życiówkę pięćdziesiąt plus pstrąga tęczowego. Wiem, że na komercji, ale jednak życiówka to życiówka. Mam nadzieję, że kiedyś się uda złowić podobną rybę i to potokowca na normalnej rzece. Także ja się już żegnam. Pamiętajcie o subskrypcji i o pozostawieniu komentarza i łapki w górę. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.